Siemaneczko, z tej strony Rykski. Dzisiaj pokażę Wam 40 pików, które zrobiłem. Przetestujemy sobie piki 75+ na evencie tutaj Toty. Jak wiemy, są pomocnicy. Zobaczymy, co ciekawego uda nam się trafić, czy coś w ogóle uda nam się trafić. A na starcie fajnie, jakbyście zostawili łapeczkę do góry, ponieważ no, zarobienie tych pików mi trochę zajęło, więc jeżeli chcecie więcej takich odcineczków, takich otwierań, to sobie po prostu stawcie. A my już bez zbędnego gadania zaczynamy. I celem na dzisiaj jest trafienie, no chociaż myślę, że z 4-5 walkoutów. Zobaczymy, jak to będzie. Pewnie dużo duplikatów, bo jeszcze mam jednak dużo kart w klubie. No i zobaczymy, czy uda nam się trafić karty TOTY. Oczywiście na to jest mała szansa, ale może. Kto wie. Kto wie. Tutaj zobaczymy też, ile przy okazji banerów, ile właśnie walkoutów. Tego już miałem. Ok, to weźmiemy Chilwella. No i zobaczymy. W ogóle napiszcie, czy wy trafiliście toty. Jestem tego mega ciekawy, ponieważ ja otworzyłem naprawdę ultra dużo paczek, jeszcze ani jednego. No, w poprzednim roku miałem dużo słabsze openingi i trafiłem chyba z 4 toty ogólnie w całym evencie, więc no Hakimi, ok, on będzie kartą toty za dzień albo dwa, albo w sumie nawet za 4 minuty, bo nagrywam to o 18:56, tak właśnie liczę, że jeszcze pod koniec tych pomocników coś trafi, ok, a Iago Aspas, następny, może pierwsza karta 85, o, i od razu kolejna karta 85, spoko. Karty się przydadzą, teraz jest dużo SBC-ków do przepalenia, więc dobra, Philips. Więc zobaczymy, może pojedziemy tutaj na, o, tutaj Coufal. No więc zobaczymy, co nam tutaj wleci. Nunes. Dosyć szybko będę starał się otwierać, ponieważ nie ma co też przedłużać. Tutaj może z kolejnej stronki pyk. Bruno, ok, spoko. Pedrosa. Pyk. Grealish, ok, spoko. Na razie jeszcze żadnego walkoutu, nie wiem ile otworzyłem. I ok. Ok, akurat jak powiedziałem, to dostałem pierwszy walkoucik Thiago, więc jest przyjemnie. A Racho, banerki, dobra, spoko. Na razie jest dosyć, myślę, że pozytywnie. I Smiley. Tu już są same duplikaty, ok. Dobra, tak. No tak by się przydało właśnie, jeszcze z dwa walkouty. No okej, akurat dobra, jak mówię, dobra, może trzeci raz powiem walkout. Dobra, no teraz to nie zadziała, więc już dobra, się zamykam. Ale dobra, dwa walkouty, jest przyjemnie, jest przyjemnie. Kudus. Madison. Ostatnia karta tutaj z tej stronki i jest to Todibo. Ok, jeszcze zostało nam, o tutaj cała stronka. Ok, Sommer, który już jest w Bayernie, ale jeszcze tutaj jest w Borussii. Ok, Wiska.
No oczywiście piki zrobiłem za jakieś 40 tysięcy plus to, co miałem w klubie. Więc no za dużo nie wydałem, chociaż chciałbym no trochę odzyskać, nie wiadomo. Ponieważ są to karty z wielkiego openingu na toty. Ten cały syf, co się zebrał w klubie, właśnie przepaliłem. No i dobra, zobaczymy, czy jeszcze coś tutaj może uda nam się, jakiś jeden walkoucik z tego pika teraz tutaj. Schlotterbeck. Trzy piki. Bruno już miałem, ale dobra, jeszcze raz go weźmiemy. I dobra, czy tu zostały ostatnie dwa piki? Tak, ostatnie dwa piki, więc okej. Zobaczymy, czy jeszcze się uda coś trafić. Dobra, no i ostatni pik. No zobaczymy, co by nie było, oczywiście mówię. Fajnie, jakbyście zostawili lajka, ponieważ się postarałem. Okej, informik na sam koniec, tak coś innego. Więc tak, podsumowując. Kilka kart 85, raz, dwa, trzy. Trzy karty 85, dwie karty 86 i parę 84, ok, parę banerów. Ogólnie piki mogłyby być lepsze, ale wiadomo, folder się przyda. Kilka duplikatów tylko, ale to już mniej ważne. Więc oczywiście zapraszam Was do ostatniego odcineczka z zarabiania, ponieważ jest mega fajny odcineczek z zarabiania, więc serdecznie Was zapraszam, widzowie. No i oczywiście widzimy się w kolejnych odcineczkach. Jeszcze mam nadzieję, że sporo się uda ich zrobić na toty. Więc życzę Wam miłego wieczoru, czy też dnia, zależy kiedy oglądacie, bo nie wiem, kiedy oglądacie. No i możecie się pochwalić tak jak zawsze w komentarzu swoimi trafami, bo jestem ich naprawdę mega, mega, mega ciekawy. Więc jeszcze raz życzę Wam miłego sobie. Siema, siema, siemaneczko, elo.